Siemanko kochani, dzisiaj postanowiłem w końcu skosić trawę, także wyjąłem swojego demona. Odpaliłem go, no i oczywiście chodzi, zaczął chodzić na wysokich obrotach. No to trochę nie za halo. No to rozebrałem i zaraz wam pokażę, co było. Ja...
A czemu ja?
No bo ty mój operator, co nie? No, to jest moja kosa spalinowa Demon, mam ją już dwa lata, teraz będzie trzeci rok. Proszę bardzo. To jest Demon model R Q pięćset osiemdziesiąt. A przyczyna, czemu chodziło na wysokich obrotach, to jest uszkodzona uszczelka. Ona znajdowała się między tym a tym. Oczywiście już rozkręciłem, tego nie nagrałem, ale pokażę co i jak. Żeby dostać się do gaźnika, najpierw trzeba odkręcić taką śrubkę. To jest ta obudowa. Potem mamy cały gaźnik z takim czymś złapane. Odkręcamy te dwie śrubki i wtedy to nam wszystko już luźno odchodzi. Uszczelka znajduje się tutaj, była tutaj na górze lekko pęknięta i wysunięta, dlatego gaźnik łapał, gaźnik, między gaźnikiem a tą przejściówką łapało lewe powietrze i ciągle chodziła na, wysokach, na wysokich obrotach. Uszczelki akurat nie mam drugiej, ale mam kawałek kręgielitu, także zaraz dorobimy. Żeby było łatwiej, to wykręciłem tą przejściówkę. Sobie ją zaraz odrysuję, wytnę i będę ją wstawiał.
Kosę mamy złożoną. To teraz idziemy ją odpalić.
O Jezu, o Jezu, myślałam, że prąd mnie kopnie.
No, dawaj tu. Tu o, z boku.
Nie, ja to pokażę.
Widać? Jak widzicie, demon teraz chodzi, jak się odpali i wyłączy ssanie na bardzo dobrych obrotach. Nie tak jak wtedy, że świrował i na dodatek jeszcze żyłka się kręciła, znaczy ten bęben cały. Po wymianie uszczeleczki, która była pęknięta, teraz nie łapie lewego powietrza.
I działa tak jak powinna. Za niedługo pewnie wstawię materiał, jak się sprawuje mój Demon, bo już teraz, tak jak na początku wspominałem, będzie to jej trzeci rok. Tutaj będzie kanał do zasubskrybowania, zapraszam, jeśli chcecie więcej takich materiałów. A tutaj będą gdzieś jeszcze filmiki z mojej piły motorowej Demon. I jeszcze coś tam dorzucę pewnie ze szklarni. Oczywiście mój operator i pomocnik też musiał się dzisiaj znaleźć. To co? Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału i widzimy się w następnym odcinku. Hej!